Cześć, tu Ewa. Dzisiaj pogadamy o podświadomości. O podświadomości w kontekście nawyków, pewnych mechanizmów automatycznych, które w nas działają, no i oczywiście programowania siebie, a bardziej w zasadzie o możliwości przeprogramowywania siebie. Pierwsze pytanie, na które musimy znać odpowiedź, jeżeli w ogóle chcemy rozmawiać o podświadomości, to jest odpowiedź na pytanie, czym jest podświadomość? W języku polskim akurat podświadomość jest całkiem nieźle zdefiniowana, bo w zasadzie od razu wyjaśnienie brzmi w domyśle. Podświadomość, czyli coś, co jest pod świadomością. Jeżeli założymy, że świadomość to jest podstawowy, fundamentalny stan psychiczny, w którym jednostka zdaje sobie sprawę ze zjawisk wewnętrznych, takich jak własne procesy myślowe oraz zjawisk zachodzących w środowisku zewnętrznych i jest w stanie na nie reagować, to podświadomość to jest coś, co jest pod tym, czyli coś ukryte. Świadomość jest jawna tak jakby, a podświadomość niekoniecznie. Czym jest podświadomość? Podświadomość to jest pewna przestrzeń naszej jaźni tak naprawdę, w której przechowywane są wyobrażenia i związane z nimi emocje. To nie jest coś fizycznego, to nie jest jakiś organ tak naprawdę, tylko to jest pewna sfera. Jeżeli chcielibyśmy podejść do tego organicznie, no to oczywiście w mózgu mamy odpowiednie części mózgu, które odpowiadają za określone mechanizmy i czynności, ale my mówimy o pewnej sferze jaźni. Co jest ważne? Ważne jest też to, że podświadomość jest sterem, pewnego rodzaju sterem, wyzwalaczem dla naszych reakcji i zapisanych w niej wzorców zachowań. Jest to też zbiór instynktów, wspomnień zapisanych w sferze nieświadomej. Czyli mamy całą gamę rzeczy, które w nas siedzą, są w nas wryte, a my nie do końca jesteśmy świadomi ich istnienia. My będziemy próbować nieświadome uczynić świadomym, czyli na tyle poznać podświadomość i procesy w niej zachodzące, żeby nie były one już tak bardzo ukryte, tak bardzo automatyczne, tylko żebyśmy mieli nad nimi większą kontrolę, mogli na pewne rzeczy wpływać, no i przede wszystkim mieli świadomość, że tam wewnątrz też są pozapisywane pewne elementy naszej egzystencji i naszego funkcjonowania,
Które nami sterują w sposób automatyczny, schematyczny.
Wyobraźmy sobie niemowlaka. Niemowlak nie myśli za pomocą słów, nie jest w stanie złożyć świadomych myśli, bo ich jeszcze nie ma po prostu, bo nie ma słów, którymi mógłby opisać rzeczywistość, nie zna ich, więc reaguje w sposób organiczny. Jego organizm Instynktownie reaguje na różne sytuacje, na pewne bodźce. I wyobraźmy sobie burzę, taką dużą burzę i nagle gigantyczny huk, gdzieś bardzo blisko, taki, że każdy z nas by podskoczył i zamarł na chwilę i serce by nam być może przyspieszyło, czy skurcz w żołądku by się pojawił. Pewne objawy organiczne by na pewno były zarejestrowane, łącznie ze strachem u wielu z nas. No i taki dzieciak, który nie ma świadomości tego, że to jest grzmot, bo on tego nie wie. On nie wie, co to jest burza, nie wie, co to jest piorun, nie wie, co to jest ten dźwięk. Więc jego ciało reaguje, jego organizm reaguje sam, bez procesu myślowego, bez nazwania tego po imieniu, jakimś spięciem. Na przykład zaczyna płakać, spina się, tkwi tak przez jakiś czas, krzyczy być może nawet, może ten płacz jest bardzo ostry. Bardzo się wystraszył. Mijają lata, on dorasta albo ona i nie wie czemu, ale gdzieś jak z daleka słychać grzmoty, nawet z bardzo daleka, nawet bardzo ciche, to on czuje niepokój. Czuje niepokój w swoim ciele. Skąd to się bierze? To się bierze z tego właśnie, że my w trakcie naszego życia nabieramy pewnych doświadczeń, które są zapisywane w naszym ciele i one się uwalniają w określonych momentach naszego życia, w sytuacjach, które organizm rozpoznaje jako zbliżone, podobne do tamtych, które się już kiedyś wydarzyły i na które organizm zapamiętał reakcję. W naszym ciele są miliardy komórek nerwowych i każda z nich jest w stanie tworzyć z tysiącami innych połączenia za pomocą synaps. Zatem tych ścieżek może być wiele i mogą być one bardzo różne i one są bardzo różne w zależności od każdej jednostki, bo każda jednostka, można powiedzieć w pewnym sensie, że poza tym, z czym się jakby rodzimy w pakiecie, to jesteśmy tak jak czysta płyta. Mamy płytę, weźmy przykład płyty RW. Mamy płytę, nagrywamy na niej jakąś ścieżkę. Coś tam jest zapisane, ale potem okazuje się, że my nie chcemy już tego, co tam jest zapisane, bo nam to w czymś przeszkadza, albo po prostu chcielibyśmy, żeby to zniknęło. Więc kasujemy to i nagrywamy na tym kolejną ścieżkę. Niestety, często jest tak, że gdybyśmy zanieśli tę płytę do miejsca, w którym się odzyskuje dane, do firmy, która się tym specjalizuje, to będą w stanie wyciągnąć te dane, które były wcześniej tam zapisane, pomimo tego, że po pierwsze było to skasowane, a po drugie dla pewności nagrałeś bądź nagrałaś na tym coś jeszcze. I każda jednostka, każdy z nas, żeby pozbyć się pewnych zapisanych w nas nawyków, musi niestety ten stary nawyk nadpisać dostatecznie dużo razy, wystarczająco dużo razy, czymś innym, żeby się go pozbyć.
To, ile razy potrzeba nadpisać ten stary nawyk, tą starą ścieżkę inną ścieżką, to jest bardzo zależne od jednostki. Jednemu wystarczy raz, a drugiemu może być potrzebne nawet 10 razy, albo 15, albo 20 razy. Czasami jest to wieloletnia praca i tego się po prostu nie przeskoczy, dopóki się nie zacznie sprawdzać, czy możemy sobie z czymś poradzić łatwo, czy nie. Tak jak w przypadku tego niemowlaka, tak samo w przypadku bardzo, bardzo wielu nawyków. Podświadomość jest bardzo istotnym ogniwem, z którego warto sobie zdać sprawę, żeby móc bardziej na siebie wpływać, bardziej się regulować, bardziej się kontrolować.
Praca z podświadomością to inaczej praca z nawykami, z naszymi schematycznymi reakcjami, z naszym nastawieniem do siebie i do innych, z naszą interpretacją rzeczywistości, z naszymi wyobrażeniami i polega na tym, żebyśmy nabrali narzędzi, które pomagają nam z podświadomością pracować, przeprogramowywać siebie i żebyśmy nabrali wiedzy, która pomaga nam zrozumieć, że w bardzo, bardzo szerokim zakresie wybieramy, jak się czujemy, czy czujemy się dobrze, czy czujemy się źle, czy czujemy się w określony sposób nastawieni do czegoś, czy też w inny sposób nastawieni do czegoś i czy to coś, co wybraliśmy, co powielamy, nam służy, czy nam nie służy.
Wyobraźmy sobie osobę skrzywdzoną kiedyś przez kogoś w żółtym kapeluszu. Załóżmy, że ten ktoś był dzieckiem. Jeżeli ten ktoś się wystraszył i jego organizm zapamiętał to w taki sposób, że zapisała się w nim pewna ścieżka, pewna reakcja, to potem może być tak, że mijają lata, a ta osoba się źle czuje w towarzystwie żółtego koloru, a żółty kolor nas otacza dookoła. I może być tak, że ta osoba nawet nie wie, że to, że ona się źle czuje w tych sytuacjach, ma w ogóle związek z żółtym kolorem. Tylko po prostu jej organizm zaczyna w pewien sposób reagować, ona się troszeczkę gorzej czuje, to może być bardzo subtelne nawet, ale totalnie nie wie, że to wynika z tego, że jest w towarzystwie żółtego koloru, a już na pewno być może nie wie, że to ma związek z sytuacją z przeszłości. Dlatego im głębiej wchodzimy w siebie, im więcej zdajemy sobie sprawy z tego, jak odpalają się pewne nasze nawykowe zachowania i nawykowe reakcje, tym bardziej będziemy w stanie wpłynąć na to, żeby móc się do nich dokopać i je zmienić. Jeżeli będziemy rozpoznawali w nas pewne mechanizmy działające, po prostu będziemy mieli wpływ na siebie większy. Ciekawym przykładem jest historia dziewczynki, która chciała tańczyć, poszła do szkoły tańca, do której dostanie się było jej marzeniem na tamten moment i spotkała na korytarzu pewną panią. Nie wiadomo, kim była ta pani. I ta pani zapytała się jej: dziewczynko, a ty tutaj na casting przyszłaś? Ona mówi tak. A ta pani jej powiedziała: ale ty jesteś za wysoka, żeby tańczyć.
I ona już nie poszła na ten casting. Wróciła do domu i przez kolejne 20 lat nie zajmowała się tańcem. Po 20 latach dotarło do niej, że ona mimo wszystko chce tańczyć, że ona to dalej kocha i tego pragnie i zaczęła tańczyć. I zobaczcie, z podświadomością jest pewien problem. Ona sobie zapisuje też pewne przekonania. Przekonania o nas samych. Te przekonania nie muszą być nasze. Mogą być nasze, też niekonstruktywne, ale często są zasłyszane od przypadkowej osoby, mamy, taty, babci, dziadka, koleżanki, kolegi, pani w szkole, z mediów. Jesteś nie dość dobry, nie dość doskonały. Tak zadziałało to u niej. Tekst rzucony przez osobę, której być może nigdy więcej w życiu nie spotkała, która być może minutę później już nie pamiętała, że powiedziała tej dziewczynce to zdanie. Bo ludzie często nie są świadomi, że rzucony przez nich tekst może mieć wpływ na to, jak druga osoba będzie siebie postrzegała. I dlatego bardzo ważne jest, żebyśmy się uczyli tego, że czyjeś opinie to są tylko opinie ich, często totalnie bez sensu wymyślone, często po prostu rzucone tak z czapy. I jeżeli my się ich uczepimy i wrzucimy je w siebie i zapiszemy sobie w sobie jako ścieżka, no to one będą w nas grały, to już wtedy będzie nasza płyta. I ona przejęła zdanie rzucone przez obcą osobę, która sobie przeszła i poszła tak naprawdę i zablokowała się na 20 kolejnych lat. I to w nas bardzo często gra. To w każdym z nas gra. We mnie również. Ja mam mnóstwo zapisanych ścieżek, ja je rozpoznaję, ale nie wszystkie na pewno, które gdzieś kiedyś ktoś coś. I musiałam latami pracować nad tym, żeby pewne rzeczy zrozumieć i żeby móc dojść do takiego momentu, w którym jestem teraz, kiedy naprawdę czuję, że bardzo dużo rzeczy kontroluję, oddzielam przysłowiowe ziarno od plew i jestem na tyle stabilna i wolna, że kontroluję to, co sama o sobie myślę i wybieram to, co chcę o sobie myśleć. Nie w sposób zakłamany, znam swoje silne i słabe strony i tego się nauczyłam, ale nie zadręczam się, nie pielęgnuję w sobie przekonań, które mi szkodzą. Bo nie jesteś dość dobra, nie jesteś dość ładna albo ładny, nie masz dobrego ciała, to jest nie tak, tamto jest nie tak. Bombardują nas różnymi przekazami. Informacje rzucone od mamy i taty często bardziej bolą, bo to są bliskie nam osoby i jako dziecko, jeżeli słyszymy często teksty jesteś niezdarą, jesteś beznadziejna, jesteś dupa wołowa, jesteś różne inne określenia, no to niestety one gdzieś tam wchodzą. My możemy się przed nimi bronić, bo to są pewne etapy, jakiś gniew, bunt, smutek, wypieranie. Oczywiście to bardziej działa w późniejszych etapach, przy takim małym dziecku. To po prostu jest nieszczęście, gdy Dziecko słyszy takie teksty i rodzic się z tego nie wycofuje, nie poprawia, nie zmienia siebie, nie sprząta, że tak powiem, po sobie, jeżeli już nawet coś złego zasiał, bo to dziecko zostaje z tym samo i albo uda mu się to zrozumieć i przepracować i kiedyś się od tego uwolni, albo nie. W naszej podświadomości jest wiele zapisanych informacji o nas, informacji, na które reagujemy za pomocą mechanicznego, zautomatyzowanego działania i oczywiście możemy pewne rzeczy w sobie zmieniać. Zaczynając od przekonań o sobie, które nosimy, bo pamiętajmy, że przekonania to nie są fakty, to jest tylko przekonanie o sobie. A kończąc na nawykowych różnych reakcjach, które również możemy zmieniać. Są pewne metody rozmawiania z podświadomością. I takimi metodami jest, po pierwsze, trzeba wiedzieć, że ona istnieje, podświadomość, i że pewne rzeczy dzieją się właśnie automatycznie i za pomocą zapisanych w nas ścieżek. I to wszystko jest uwalniane w określonych sytuacjach. A same metody pracy to praca z ciałem, praca z relaksacją i medytacją. Niektórzy nie lubią słowa medytacja, ale tutaj chodzi o pewien sposób wyciszania się po to, żeby uzyskać wgląd w siebie i na tym poziomie, który jest sprzyjający do zapisywania sobie informacji, należy zadziałać. Techniki, które są stosowane, to są afirmacje, czyli powtarzane sobie zdania pozytywne, które mają nas programować w taki sposób, żeby zamienić to, co niekonstruktywne, tym, co konstruktywne. Inaczej, zastępowanie przyjętych poglądów, przekonań, myśli innymi, takimi, które nam służą. Twórcze wizualizacje, czyli wyobrażenia oczekiwanej sytuacji, to jest praca z obrazami. Za pomocą modlitwy, prośby kierowanej na przykład do sił wszechświata, to jest wyrażanie prośby, pragnienia, oczekiwania, czyli Wszechświecie, proszę, pomóż mi, bardzo bym chciała, żeby przeszło mi te reakcje agresywne. Nie chcę krzywdzić siebie i innych. I to też ma siłę. Dlaczego to ma siłę? Dlatego, że ja koncentruję na tym swoją uwagę. Dzielę się ze swoim problemem z większym bytem, który również na mnie wpływa i ja wpływam też na niego, ale jednak najistotniejsze jest to, że koncentruję swoją uwagę. Uwaga też jest formą energii.
Jest też bioenergoterapia i oczywiście łączenie tych wszystkich metod. W pracy z podświadomością fundamentalna też jest praca z myślami, dlatego że w bardzo szerokim zakresie to nasze myśli i to, co myślimy, w jaki sposób myślimy, za czym podążamy, Staje się czynnikiem decydującym przy budowaniu naszej tożsamości, naszego nastawienia, naszych wyobrażeń, naszego postrzegania siebie i świata, które mogą być z kolei wspierające i konstruktywne dla nas lub niewspierające i destruktywne. Na tym skończymy tę część. Kolejne informacje, czyli o częstotliwościach pracy mózgu, o pracy z afirmacjami, o pracy z twórczymi wizualizacjami i odcinek pod tytułem Wszystko jest energią będą pojawiać się kolejno w opisie do niniejszego filmu. Pozdrawiam serdecznie, Ewa, naturopatka, bioenergoterapeutka i przede wszystkim praktyk, który czerpie ze swojego doświadczenia.